No, jestem w swoich jakby rodzinnych stronach. Jestem tutaj w Zatoniu. No, przyjechałem tutaj pospominać moje rodzinne strony. A to zaraz tam opowiem tam koło S P N-u. Dokładnie jak jest mój plan y, mojej takiej wycieczki po Zatoniu. No, nagrywam tutaj tak na razie. O, te strony, jak to się mówi, mojej miejscowości, tu gdzie mieszkali świętej pamięci moi rodzice. No, pozmieniało się kupa lat do tyłu, ale warto pospominać. Przejdziemy tam na drugą stronę i no, nic przeciwko S P N-u. Co powiem. Elektrownia. Super, pięknie.